To, co ja chciałem sobie zobaczyć. Musi być 8 u góry i 8 na dole, o ile dobrze pamiętałem. A jakbym ustawił 6 i 2, jest 8. Na dole, no jest za dużo. A jak ustawię tak i tak, to też będzie za dużo. 5 i 3, a jakbym... Może tak. Tak, a to na dół? Haha. Tak jak myślałem, udało mi się. Tylko teraz muszę znaleźć sobie te dwa TT. Takie, co jednego tam już włożyłem. Nie wiem, gdzie to mam szukać. Chyba muszę się wrócić do jakiegoś pomieszczenia. No ale dobra. Nie rozglądałem się uważnie, to będę musiał się wrócić. Trudno. No. Tu jest winda. No to tutaj tak nie muszę jej, bo po co, jak ona nie działa. No, skacz. Bardzo fajnie. O, tu jest skrzynia, jeszcze nawet jej nie widziałem przedtem. Jest, olej mam. Kurde, musi tu coś być jeszcze. Coś tutaj w tym pomieszczeniu ominąłem. Tylko nie bardzo wiem teraz co. Ale okej, zaraz się przekonam. No tu. No tu już byłem, no chyba to jedno właśnie stąd wziąłem. O, sorry. Nie wiem, czy teraz dobrze idę. Musimy znaleźć właśnie takie, nie wiem, jakbym to nazwać, gałki czy coś, nie wiem. Ej, tu chyba nie byłem. Bo mi się retrospekcja zrobiła.
Please, let me go. I won't tell anyone, I swear. I just want to go home.
Tu nic nie widać. I mamy mało oleju.
No! Get away from me! Leave me alone!
O, no ja przecież ja tu mam jakąś mieszankę taką wybuchową. Bardzo niestabilna mieszanka. Więc ja mam ją tutaj postawić? Nie ma na czym użyć tego przedmiotu. A. Nie stój blisko. A, i bym się męczył teraz. Boże, co to są za głosy? Chwilę będzie. Bleh. O, skrzynia, jak ja cię lubię. Masz olej? Vandalum i dwa krzesiwa. Bomba. O, oleju trochę mam.
Why are you doing this? Get away from me!
You know, baby. Nie wiem, co ona powiedziała. Nie patrzyłem się tam akurat. No. Fajowa rzeźnia. I olej. Ja, ale super. Już drugi. Nie wiem, co tutaj. Możemy się pobawić. Dobra. Gdzie to tutaj może być teraz? Nie wiem. Za chwilę. Chyba sam wysiądę, bo ktoś grał na pewno teraz, no to wie, że to ma szukać, ja niestety nie wiem. Wow. Ale oni mnie zajebiście lubią. No, czyli wiem teraz, że tutaj nic nie ma. Oj, znowu? Wow. A musiała być rzeźnia. Tylko słychać było, jak ją ciął. Oj, nie, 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 nie. Co tu się dzieje do cholery? A, o, mam dwa pozostałe i mnie potwór goni. Jesteś tam?
O. Jesteś tam? Tu go nie ma, ale wiem, gdzie on jest. Ale dobra, poczekam, aż sobie pójdzie chwilę. Huh, no okej. Poszłeś już? No spierdzielaj mi stąd, bo chcę kontynuować już. Dobra. Już zanim pójdzie, zanim on padnie, to jest kupa czasu. Chyba że go gdzieś tutaj po drodze zauważę. Wow. Kurde, goni mnie. Nie miałem tam nie iść. O Boże. Po co ja tam szłem? Chcę szybko stąd wyjść, szybko chcę stąd wyjść, szybko chcę stąd wyjść. No dalej, znikaj. Dobra. Poczekamy, aż pójdzie, bo jak ma z mnie znowu zacząć gonić, to szok. Słychać tego. Bleh. Nie no dobra, niech idzie już. Wtedy sobie wyjdę stąd i pójdę dalej. No dalej, szybko. Uciekaj stąd. No, uciekaj. Już? Obraz się uspokoił. Chyba sobie poszedł. No co on tam robi tyle? Muza znowu taka była straszna. Po co ja się wychylałem? Kurde. Myślałem, że sobie poszedł. No szybko. Co mamy w ogóle? Aha. Dźwignię kontroli. No już, już. Długo jeszcze? No dalej uciekaj.